Witajcie kochani na kanale Szmer Łagodnego Powiewu. I słuchajcie, jest coś niesamowitego, bo po raz pierwszy nagrywam w deszczu. Może nawet w burzy, także jak usłyszycie jakieś, że coś, no, grzmoty, to, to to burza. Kochani, chciałam się z Wami spotkać dzisiaj właśnie i zatrzymać nad Słowem Bożym, dokładnie nad Ewangelią według świętego Mateusza, rozdział jedenaście, wersety od dwudziestu pięciu do dwudziestu siedmiu. To jest czytanie na środę, szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To jest też wspomnienie Najświętszej Marii Panny z Góry Karmel. Także kochani, tradycyjnie pomodlimy się, przeczytam fragment i podzielę się z Wami moimi osobistymi refleksjami. Zaczynajmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź, Duchu Święty, w obfitości Twoich łask, tak jak ten deszcz. Oczyść nas, w nas fałszywy obraz Pana Boga. Obmyj to i daj, abyśmy nasyć nas Twoim słowem. Objaw nam Pana Boga, takiego jaki On jest, prawdziwy. Życie, nawodnij nasze serca Jego łaską, Jego słowem, abyśmy mogli żyć właśnie w Jego słowie. Mm. Panie, mimo deszczu, mimo burzy, którzy, która może się czasami dziać w naszych sercach, Ty przyjdź, Panie, jako szmer łagodnego powiewu. Ty przyjdź, Panie, właśnie z nawodnieniem naszej gleby, naszego serca. Panie, nic teraz mądrzejszego nie przychodzi mi do głowy. Po prostu przyjdź. Przyjdź, zapraszam Cię do naszych serc. Amen. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec. Ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Oto słowo Pańskie.
Powiem Wam, że jest to jeden z moich <laughs> ulubionych fragmentów z Pisma Świętego, który zawsze jak to słyszę, nawet czasami mi się przypomina, napełnia mnie tak ogromną radością. Tak jak właśnie radością, takim przejęciem i w kluczu tych pytań, co Bóg mówi o sobie, co Bóg mówi o mnie i co Bóg mówi do mnie w tym fragmencie. Dla mnie to jest niesamowite świadectwo Pana Jezusa o Bogu Ojcu, właśnie co Bóg mówi sam o sobie w Trójcy Świętej. Jakie to jest niesamowite dla mnie, że Pan Jezus, Syn, cieszy się swoim Ojcem. Tak po prostu wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi, a objawiłeś się prostaczkom. Jakby zachwyca się sercem Ojca, sercem Boga, które wybiera, mm, które patrzy nie po światowemu, tylko patrzy z miłością. Chce się objawiać tym. Dla mnie tutaj yy, ci mądrzy i prostaczkowie to, yy, to dla mnie znaczą ci mądrzy ci, którzy uznają, że są mądrzejsi, mądrzy i nie potrzebują jakby Słowa Bożego, nie, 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 nie pytają się Boga o życie, tylko po prostu jakby wiedzą, wiedzą, nie potrzebują tego weryfikować, są pewni jakby swojej wiedzy, kierują się swoim rozeznaniem, swoją wiedzą. To mówię, to jest, to jest dla mnie. A prostaczkowie dla mnie tutaj to są osoby prości, którzy, którzy wiedzą, czy są świadomi, że czy po prostu nie rozumieją wielu rzeczy i przychodzą z tym pytaniem do Pana Boga, przychodzą do Pana Boga, żeby im to wszystko wyjaśnił, poprowadził, są gotowi, żeby słuchać Pana Boga. I, i chciałabym wyjaśnić właśnie, co, co to dla mnie, dla mnie znaczy ci mądrzy i prostaczkowie tutaj w tym fragmencie. I że dla mnie niesamowite jest serce Boga, które się objawia w tej relacji Syna i Ojca, że Syn właśnie wysławia, wysławia Ojca, że chce się objawiać tym, którzy chcą Go słuchać, którzy, um, którzy są gotowi na tą relację. Że wybrał to, co, to, co słabe, to, co kruche, że tym nie gardzi. Jakoś, wiecie, wiele, wiele mam tu myśli, które teraz tak wzruszam się, wiecie, łzy mi gdzieś tam Łzy mi napływają do oczu, ale to z ogromnego wzruszenia, z tej, z tej radości Pana Jezusa, że wiecie, że On spośród wszystkich przymiotów Pana Boga, tak, jest wszechmocny, wszechwiedzący, stworzył cały świat, wszystko. Jego mądrość, Jego siła, jakby przewyższa, nie, no, no, nie ma nawet skali na to. A Pan Jezus wysławia swojego Ojca, właśnie, że się objawia ludziom prostym, że chce mieć z nimi relacje, że chce mieć dla mnie relacje też miłości, że posłał swojego Syna. Co Bóg mówi o sobie w tym fragmencie? Dla mnie, że najważniejsza jest dla Niego relacja i miłość, że to jest, wybrał ten przymiot, żeby objawić go człowiekowi najbardziej, mi, przepraszam, mówię o sobie, tak? Że mnie to porusza, że wybrał, wybrał ten, że nie boi się być Bogiem, który kocha, to kocha na całego, mnie, ciebie. I Ojciec jest, i Syn jest taki sam. Pan Jezus przyszedł objawić właśnie i cieszy się tym, że serce Ojca jest takie. I co Bóg mówi o, so, o mnie? Mm, że hmm, uciekła mi myśl, więc staram się ją przywołać w tym fragmencie, że, że ilekroć moje serce cieszy się właśnie miłością, rozradowuje się w Ojcu, w Synu, że On jest tak wspaniały, tak pełen miłości. Ilekroć moje serce wybiera miłość, wiecie, ale taką mądrą miłość. Nie, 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 nie mówię tutaj o, o, o jakby taką miłość, która cieszy się z relacji wzajemnej. To, to razem z Jezusem wysławiam Boga Ojca. Razem z Nim cieszę się. Jakoś to, to Boże serce jest we mnie. To Bóg właśnie też cieszy się. Ja się cieszę razem z Panem Bogiem. Dołączam się do tego.
I co Bóg mówi do mnie? To chyba kontynuacja właśnie, że, że On też widzi te momenty, kiedy ja się cieszę miłością, kiedy wybieram tą miłość, że ja mogę, zaprasza mnie do tego jednego wielkiego uwielbienia Pana Boga, że On jest Bogiem miłości, że On jest Bogiem, który chce być ze mną, chce być wśród ludzi, chce mieć indywidualną relację z każdym i z całą, z wszystkimi ludźmi, że On objawił Syna i że Syn też zechciał mi objawić Ojca. Chciał mi też podzielić się tą swoją radością. Wierzę, że przez Ducha Świętego mam udział w tej takiej ogromnej radości Pana Jezusa, że mogę, że chcę wybierać, taki, że to jest ogromny przywilej, ogromny zaszczyt, że Pan Jezus zechciał objawić mi też Ojca. Nawiązuję do tego i ten, komu Syn zechce objawić. On zechciał, nie musiał, zechciał, to jest Jego, Jego wola dla mnie, Jego pragnienie dla mnie, w wolności. Niczym nie mogę Go zmusić, niczym przekonać. I On sam zechciał pokazać mi swojego Ojca, którym tak się rozradowuje. Wiecie, ten... Ojejku, myśląc o radości, wyobraźcie sobie razem ze mną Pana Jezusa, który stanął i po prostu w czasie przemówił tymi słowami: wysławiam Cię, jaka to jest ogromna radość, ogromna wolność Pana Jezusa, że po prostu może się cieszyć miłością Ojca, tak, tak po prostu jak dziecko, które krzyczy: kocham Cię, tato, <laughs> kocham Cię. Nie, taka wolność, taka swoboda. Amen. Niech to, niech będzie duch, to jest naszym udziałem, tak, żeby było jeszcze bardziej. Kochani, to pomódlmy się. Koniec, Boże, właśnie krótka modlitwa. Boże, dziękuję Ci w Trójcy Świętej Jedyny, że to jest już naszym udziałem przez chrzest, że zechciałeś nam objawić takiego Ojca wspaniałego i siebie. I kształtuj w nas tą postawę jeszcze bardziej. Dziękuję Ci za tą naszą wdzięczność i radość już teraz. Proszę o więcej, o więcej radości po prostu takiej dziecięcej, z, takiego, z tego, że mamy Ojca i że Syn nam objawił Ojca. I dziękuję już teraz, napełń nasze serce duchem radości, wdzięczności. Amen.
Kochani, wszelkiego błogosławieństwa i radości, radości Pana Jezusa. Słuchajcie, przytulasy i do usłyszenia.